Jestem ulicznym raperem, rozjebie ci łeb, szturmuję teren. Kiedyś nie miałem nic, teraz mam hajs, wydaję go na kurwy dziwki. Jestem prawilny, nie jestem 60, nie rozwaliłem się na psach, ty rozwaliłeś się razy dwa. Światła gasną nocą, więzienne kratki cię zamykają, konfidencki los nie spłacają. Pozdrawiam ziomków, co na komendzie się nie rozpierdoli, a jebać tych, co na komendzie zrobili. Jesteś taki kozak, to czemu chodzisz z ekipą? Jak kozaczysz przez telefon, to wywiąż się ze słowa, jak nie, to będzie rozwalona twoja głowa. Masz 1,30 m w kapeluszu i próbujesz stać się kozakiem. Uliczne ziomki rozwalą ci japę, udajesz kibica pewnego klubu. Jak go udajesz, to go nie ślubuj. Staj się kibicem żużla, za zdrajstwo czeka ciebie trumna. Raków Częstochowa, jebać włókniarz.